O, jak ktoś kiedyś powycina fragmenty tych podcastów, nasze złote myśli.
A jak.
Ale to jest niesamowite pod tym względem i co musicie wiedzieć, my jesteśmy trzeźwi dzisiaj.
B jak.
Bo tatula mnie też tak samo poczuł w tej sam- począł w tej samej uboju.
C jak.
Chore, chore, chore.
D jak.
Data jego ślubu to... O!
No ni chuj, on tego nie wie.
<laughs>
E jak.
Ej, serialu, no tak.
Ej, serialu. Takie w naszym stylu, no.
F jak.
Fascynująca historia.
Mega.
Mega, mega.
G jak.
Gdybym tylko miał potrzebny chodnik!
H jak.
Hey, my name is Mitch Prinstein!
I jak.
Inteligencja, wiedza i prestiż.
J jak.
Jezu Chryste, nie, nigdy nie mógłbym być z tobą przyjaciółmi. Już gdzieś siódmy raz to tłumaczę.
K jak.
Kto mu pozwolił yy, wnieść telefon do studia, to jest raz.
To nie mój.
Ja mu wyłączę na amen. A, mój. Bank! Yy, zechciał do mnie napisać. Mm.
Który?
L jak.
Legia Warszawa.
Mm, Polska Walcząca.
Też.
M jak.
Mail wyraźnie stanowi: weź jedną łopatę.
N jak.
Nie jesteś analfabetą, natomiast
Nie jestem analfabetą.
O jak.
o to chodzi, żebyś ty był... <laughs>
P jak.
Pytanie o miasto idealne. Powiedział przy państwu, bo wszyscy to słyszeli, że jego największym marzeniem jest postawienie w parkach śmietników, z których, które uniemożliwią śmiecenie ptakom.
Ja nie wiem.
R jak.
Roller coaster emocjonalny, szanowni państwo, klasyczny. Ależ, a z barszczami ci tak sprawnie nie poszło, słuchaj.
S jak.
Szczęście, zadowolenie z życia i spełnienie.
Nie, ch... z tym, narodowe <laughs> wartości.
T jak.
To było taki kawał grubego, jakiegoś takiego no, kolosa nie, niesamowitego.
U jak.
U ciebie każdy problem w życiu ma dokładnie to, to samo podłoże. Dokładnie, Marcin, ma to samo podłoże. Każdy jebany problem w twoim życiu. Łopaty.
W jak.
E, wracamy. Eee, <laughs> lubię te podcasty. Przepraszam.
Z jak.
Zaznaczasz jedną odpowiedź, komputer mieli w środku, albo ludzie mielą i, i dają ci wynik. I wynik jest tak, by, by cię Dawid polubił. Jest bardzo możliwe, że Dawid mógłby cię polubić. Może na, moglibyście zostać nawet najlepszymi przyjaciółmi, której kur... części rozumiesz.
Andrzeju, nie denerwuj się.